Mrożone szopy dostępne w supermarkecie w Los Angeles. Jeden z marketów w Los Angeles trafił na pierwsze strony gazet po tym, jak okazało się, że sprzedaje on zamrożone szopy. Christina Dow wybrała się na zakupy w zeszły poniedziałek. Udała się do azjatyckiego supermarketu i to właśnie tam dokonała tego strasznego odkrycia. Sklep sprzedawał zamrożone szopy zapakowane w plastikowe worki. Dow sfilmowała towar, znalazła też nogę aligatora zaraz obok szopów. Wyszła też przed sklep, by dokładnie sfilmować nazwę supermarketu, po czym zamieściła nagranie w internecie i poinformowała odpowiednie władze o swoim odkryciu. Jeden z pracowników sklepu wyjaśnił, że szopy, które naturalnie nie występują w Chinach, uznawane są tam za delikates. Ale czy to legalne, by sprzedawać te zwierzęta w sklepie jako żywność? Jak najbardziej, trzeba tylko mieć odpowiednie zezwolenie. Póki co, szopy zniknęły z półek tego sklepu, ale właściciele podobno starają się załatwić odpowiednie papiery, byśmy mogli znów znaleźć mięso szopa w ich lodówkach.